Już widziałeś nasz filmik, jak porównywaliśmy mandarynkę z marketu i naszą? Powiedzieliśmy tam jedno takie bardzo ważne zdanie, o które codziennie dostajemy zapytania. Na pierwszy rzut oka mandarynka nasza jest bardziej czerwieńsza, posiada więcej dzięki temu minerałów, jest bardziej dojrzała. Więc jak to jest? Czy faktycznie kolor owoców i warzyw w diecie ma znaczenie? To prawda, niezależnie jakie owoce i warzywa jesz, one są zdrowe i smaczne. Jednak posiadając niedobór niektórych witamin, trzeba się przyjrzeć ich kolorom. Albowiem każdy kolor nosi inne korzyści zdrowotne. A im bardziej jest wyrazisty, to znaczy dojrzalszy, posiada ich więcej. Taka przykładowo pomarańcza czy mandarynka posiada dużo właściwości, które poprawiają nam wzrok. Dzięki głównie takiej zawartości jak witamina A. Jeśli jednak posiadasz niedobór witaminy B, powinnyś zaopatrzyć się w warzywa i owoce koloru zielonego. Zawierają one substancje, utrzymując nasze naczynia krwionośne w zdrowiu. Na ekranie znajdziesz różne kolory, które wspierają nasz organizm. Poprzez różnorakie witaminy i minerały, takie jak witamina C, żelazo. Jednak odpowiedzmy sobie teraz na pytanie, jaki kolor owoców i warzyw powinniśmy jeść najczęściej. Odpowiedź może Cię zszokować, albowiem każdy. Nasza dieta powinna być zbilansowana, żeby dostarczyć każde witaminy i minerały do naszego organizmu. Jednego dnia więcej, jednego dnia mniej. Pamiętaj widzu, jeśli nawet w dużych ilościach jesz te same owoce i warzywa, możesz nadal posiadać niedobór różnych witamin i minerałów. W jaki więc sposób dbać o minerały i witaminy w naszym organizmie? Pierwszym naszym i najważniejszym elementem powinny być częste badania. Warto też byłoby mierzyć, ile spożywamy takich owoców i minerałów. Czy skutki takiego niedoboru witamin czy minerałów są warte tego, by jeździć i się często badać, by monotonnie pilnować diety? Tak, zdecydowanie tak. Niedobory niektórych witamin i minerałów mogą skutkować na osłabieniu naszej kondycji fizycznej czy zdrowotnej, ale co najważniejsze psychicznej, tak jak na przykład zmęczenie, stres lub nerwy. Jeśli chcesz wgłębić się bardziej w świat owoców i warzyw, zasubskrybuj nasz kanał. Znajdziesz tu wiele porad, ciekawostek i innych rzeczy. Nie zapomnij zostawić też dzwoneczka, żeby nic się nie ominęło. Markiewka sklep. Tanio jest, zdrowie mieć.